Rosyjskie drony wykorzystały terytorium Białorusi do ataku na Polskę. Reżim Łukaszenki odciął się od współudziału w tej operacji. Twierdzi, że drony zboczyły z kursu, a Białoruś również je zestrzeliwała. Nie ma jednak żadnych dowodów na zestrzelenie dronów w białoruskiej przestrzeni powietrznej. Szef Sztabu Generalnego Białorusi i wiceminister obrony tego, tego kraju Paweł Murawiejka oświadczył, że Białoruś ostrzegła Polskę o nadlatujących dronach. Strona polska to potwierdziła. Co to wszystko oznacza? Więcej w materiale.
Drony rosyjskie nad Polską. dziewiętnaście bezzałogowców przekroczyło granicę z państwem NATO. Część z nich została zestrzelona w polskiej przestrzeni powietrznej.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie.
Aby odeprzeć atak, polskie siły powietrzne zaangażowały myśliwce F szesnaście, a wsparcie zapewniły sojusznicze siły NATO, holenderskie samoloty F trzydzieści pięć oraz włoskie samoloty AWACS do nadzoru powietrznego, a także śmigłowce Mi dwadzieścia cztery, Mi siedemnaście i Black Hawk. Po raz pierwszy Polska uruchomiła artykuł czwarty NATO, co oznacza nadzwyczajne konsultacje państw członkowskich sojuszu.
Allies are resolved to defend every inch of Allied territory.
Sojusznicy są zdeterminowani, by bronić każdego centymetra terytorium sojuszniczego.
We will close.
Unia Europejska zapowiedziała nałożenie kolejnych sankcji wobec Rosji w odpowiedzi na atak. Europa w pełni solidaryzuje się z Polską. W wyniku ataku na Polskę nikt nie ucierpiał.
I nagle coś huknęło, spadł żyrandol na dole.
Jeden z dronów, jak powiedział podczas konferencji prasowej polski wicepremier i minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, spadł dziesięć kilometrów od jego domu, inny siedemdziesiąt pięć kilometrów od stolicy Polski. Na sytuację zareagował Wołodymyr Zełenski.
Moim zdaniem Rosjanie również mogli to zrobić po to, aby partnerzy nie przekazywali Ukrainie systemów obrony powietrznej przed zimą. Potrzebują tego, aby pokazać, że mogą zaatakować Europę. To jest bardzo podobne do stylu Putina.
Kreml tej sytuacji nie komentuje i odsyła do rosyjskiego resortu obrony. W Rosji twierdzi się, że dziewiętnaście dronów mogło zabłądzić. Tej nocy Ukraina przeżywała kolejny atak dronowy. Właśnie ze strony Ukrainy leciały bezzałogowce do Polski. Ale większość dronów nadleciała z terytorium Białorusi. Oficjalny Mińsk odciął się od udziału w ataku. Szef sztabu generalnego Białorusi Paweł Murawiejka poinformował, że śledzono ruch dronów i przekazywano informacje stronom polskiej i litewskiej.
Informowaliśmy ich o zbliżaniu się niezidentyfikowanych obiektów powietrznych.
Polacy potwierdzili, że taka informacja z Białorusi dotarła. Zaznaczono jednak, że podobna wymiana informacji nie jest niczym nadzwyczajnym, co podkreśliło dowództwo operacyjne Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej. Białoruskie Ministerstwo Obrony twierdzi, że pomagało nawet zestrzelić drony. Nie przedstawia jednak na to żadnych dowodów.
Reżim Łukaszenki odcina się od tego ataku. Co to jest? Maskowanie odpowiedzialności? Czy Łukaszenka po prostu nie ma wpływu na operację Rosjan w, z wykorzystaniem terenu Białorusi?
Najprawdopodobniej Łukaszenka, cały reżim Łukaszenki jest tak mocno powiązany z Federacją Rosyjską, ma, jest tak zależny od Federacji Rosyjskiej, że najprawdopodobniej nie dochodzi do takiej konieczności informowania Aleksandra Łukaszenki o tym, co się będzie działo z tymi dronami oraz tym, co planuje robić Rosja. Więc tego również nie możemy wykluczać, co zresztą potwierdza kontakt od strony białoruskiej w sprawie tych, tych dronów.
Podobna sytuacja była przed wojną Rosji przeciwko Ukrainie. Łukaszenka później wielokrotnie tłumaczył się tak, że on nie wiedział, że tutaj jakieś ćwiczenia były. Aleksandrze, um, niemieckie wydanie Bild napisało, um, że ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwudziesty piąty, które zbiegły się w czasie z tym atakiem na Polskę, czy um, naruszeniem polskiej powietrzy, polskiej przestrzeni powietrznej, że w ramach tych ćwiczeń Zapad ćwiczą obronę Kaliningradu. I to oznacza ćwiczenie ataku na korytarz suwalski. Jak byś to skomentował?
Generalnie to pokrywa się z koncepcją rosyjską, rosyjską koncepcją tej aktywnej obrony. Co prawda, no, zobaczymy, jak, jaki będzie przebieg tych, tych manewrów, chociaż no, zresztą wiemy, że te manewry są cykliczne, a warto przypomnieć ćwiczenia Zapad z siedemnastego roku, kiedy akurat państwa takie jak Polska i Litwa zostały potraktowane w ramach tej legendy o tych ćwiczeniach jako kraje wrogie, które planowały zaatakować państwo Wejsznoria, co również mówi o takiej perspektywie albo o tym pryzmacie, przez jaki patrzą Rosjanie i Białorusini na podobne ćwiczenia.
Tak, jeszcze na chwilę przy, pozostając przy tej publikacji Bild, Julian Röpke, autor tego artykułu, pisze, że nie powinna nas zmylić niewielka ilość żołnierzy, którzy uczestniczą w tych ćwiczeniach. Najważniejszy jest scenariusz. I podobno według niego ćwiczony jest scenariusz zastosowania broni jądrowej, a także pocisków średniej, średniego dystansu. Na ile te ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwudziesty piąty, tak, w swoim scenariuszu um, potencjalnie są groźne dla Polski?
Tak naprawdę kinetycznie, w takim zwykłym rozumieniu, nie, nie są te ćwiczenia zagrożeniem. Natomiast te plany i z punktu widzenia perspektywy, załóżmy tej wiedzy zdobytej, tej koordynacji, współkoordynacji, w przyszłości to oczywiście może być, stanowić zagrożenie dla całej wschodniej flanki NATO. Natomiast podkreślam, że na chwilę obecną nie widać wyraźnego, wyraźnych objaw tego, że te ćwiczenia, manewry są jakimkolwiek konkretnym zagrożeniem dla Polski bądź nawet dla Ukrainy.
Tak, ale scenariusze, które są, to, które są, tam są ćwiczone, w przyszłości mogą być potencjalnie e, niebezpieczne. Ja dobrze rozumiem.
Tak.
Ostatnie pytanie w tej części. E, Za chwilę zobaczymy materiał o zamkniętej granicy, tak? Granica została zamknięta z Białorusią, tak? W sensie bezpieczeństwa, na ile to ważny krok, zamknięcie granicy, bo wiemy też, pamiętamy, że podczas inwazji Rosji na Ukrainę Rosjanie wykorzystywali przejścia graniczne po prostu. Jak byś to skomentował?
Zdecydowanie zamknięcie przejść granicznych to jest bardziej decyzja polityczna, która jest powiązana między innymi z manewrami i z zachowaniem Republiki Białorusi wobec Polski i obywateli polskich również na terenie Republiki Białorusi.